Witam serdecznie w następnym dniu. Tak jak obiecałam, wrócę do Was z następnym slajdem. Mój slajd teraz brzmi: piękno inspirowane marzeniami. Nasze kosmetyki, produkty wellness są najwyższej jakości. Zostały dokładnie przebadane pod kątem bezpieczeństwa i skuteczności. Oriflame posiada pięć własnych zakładów produkcyjnych na całym świecie. Zaawansowane formuły rozwijane są w Globalnym Centrum Badań i Rozwoju, a nawet przełomowe technologie opracowywane są w Instytucie Badań Skóry w Sztokholmie. stu pięćdziesięciu naukowców. Firma bardzo dużo Oriflame rozpoczęła swoją działalność do makijażu, po wellness, pielęgnację dłoni, stóp, włosów, po zapachy, akcesoria i kremy przeciwzmarszczkom. Każdy znajdzie odpowiednią serię produktów niezależnie od swojego wieku i potrzeb. Następnym slajdem, jaki jest mój ulubiony miodzik, ich ulubiony, praktycznie ja tu Wam go pokażę. Praktycznie w dzieci też go. Jednym z ulubionych produktów, który chciałam Wam tutaj pokazać, to jest tusz Wonder Lash Mascara, którym wykonuję makijaże i dla siebie, i panie, które maluję, czy robię, czy robię też makijaże ślubne, okolicznościowe, to najczęściej tym tuszem jest rewelacja silikonową szczoteczkę, która się bardzo fajnie wygina. Także zachęcam go, jest to produkt też, który sprzedaje się w bardzo dużych ilościach na świecie. Tu słychać oczywiście moją też smerfetkę, bo ona jest dzisiaj ze mną też w domku. No i teraz ma problem ze swoją lalą, której nie może włożyć do łóżeczka.